Hej, cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu z Polski. Odzywam się do Was z łazienki, bo pomyślałam, że pokażę Wam, jak wyglądają włosy po zabiegu, po pierwszym myciu. Ja je myłam wczoraj wieczorem, a raczej powinnam powiedzieć, że w nocy, bo około północy, nie czuję, że rymuję. I potem je jeszcze wysuszyłam, więc suszarka tutaj chodziła około pierwszej nocy, ale pytałam mojej mamy, czy jest ok, że sobie wysuszę te włosy. Ona powiedziała, że jak najbardziej, więc spoko, nikomu nie przeszkadzałam. I tak, no zobaczcie, one rzeczywiście są prostsze, są ładniejsze, nie puszą się tak bardzo, jak mogliście zobaczyć, <laughs> jak one wyglądały przed, tuż po wysuszeniu. Dokładnie Wam pokazałam, jak te włosy się prezentowały, żebyście mieli um, taki ogląd, że one no, były spuszone, były takie kręcone, falowane, nieproste, ale nie chciały się w ogóle układać. Jedyne, co zauważam, to ta grzywka, która nie do końca jest prosta i Wy też pewnie to widzicie. My ją obcięliśmy, w ogóle same włosy <laughs> zostały obcięte i ta długość bardzo mi odpowiada. Ja lubię, jak one są właśnie tak do ramion i grzywkę również skróciliśmy na końcu. Ja sobie tę grzywkę zaraz tak podprostuję, bo myślę, że ta substancja, która wniknęła w te włosy, jeszcze tam jest, więc może coś podziałam, żeby to troszeczkę lepiej wyglądało, ale z drugiej strony dzięki temu one układają się, układają się troszeczkę, troszeczkę lepiej. No a jeśli chodzi o tył, to proszę bardzo, tak się prezentują. Nie używałam w ogóle prostownicy, tylko je wysuszyłam, nałożyłam na nie krem i tyle, więc według mnie efekt jest całkiem, całkiem niezły. Zobaczymy, będziemy wspólnie obserwować, sprawdzać, jak to będzie wyglądało za jakiś czas. No zobaczcie, one też tak, jeszcze muszę Wam powiedzieć, że one są takie um, obciążone przez te wszystkie produkty, bo moje włosy są cienkie, cienkie, ale podobne jest ich dość sporo, <laughs> więc okej, dobra. Um, I przez to, że są tak dociążone, to też, o widzicie, tak troszeczkę się strunkują, ale miejmy nadzieję, że za jakiś czas to już będzie wyglądało normalnie. No, więc dajcie znać, czy Wy robiliście nanoplastię i czy byliście zadowoleni, bo ja jeszcze na razie zdania nie mam. Po keratynie bardzo byłam zadowolona, byłam wręcz zachwycona, a teraz, no nie wiem, nie spodziewałam się, że ta grzywka będzie mi się tak troszeczkę wywijać. Dobra, ja jestem jeszcze w piżamie, tak w ogóle, notabene ta piżama to jest, jest ona z H M u, ja ją Wam pokazywałam w Mierzymy i jest rewelacyjna, spodnie są takie przyjemne, długie, bardzo wygodne, tutaj również człowiek się nie poci, więc jest super i dodatkowo bardzo ładnie wygląda. Te, mamy takie nude paski w brązie, w takim jasnym brązie, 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 brązie z bielą. No fajnie, fajnie.
Więc ja się przebieram, lecimy na górę, bo musimy porozpakowywać kilka paczek, zrobimy sobie takie szybkie mierzymy. Jestem mega podekscytowana, długo na to czekałam, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo i w końcu będziemy mogli sprawdzić te ubrania, ale to za chwilę, pozwólcie, że się przebiorę. Moi drodzy, mam nadzieję, że jesteście na to gotowi. Robimy takie ala mierzymy w polowych warunkach. Proszę bardzo, mam tutaj paczki Gym Glamour po raz pierwszy u mnie. Powinnam pokazać w ten sposób. Oraz Outspire. Tak wygląda pudło i niestety ten karton przyszedł w takim stanie. Zobaczcie sami. No, można to spokojnie sobie rękę włożyć, ale mam nadzieję, że wszystko będzie w środku, bo widzę jakieś ubrania. No, zobaczymy. Czasami Zalando również przychodzą do mnie takie paczki. Niestety kurierzy nie, um, nie troszczą się o nie zbytnio. Więc tak, do czego zaczynamy? Może zacznijmy od Outspire. Zacznijmy od tego, a potem przejdziemy do Gym Glamour, więc otwieram w ogóle, tutaj mamy naklejkę, gdzie jest napisane coś niesamowitego jest w tej przesyłce, przekreślone na tej przesyłce. Tobie coś, co sprawia, że inspirujesz innych. Dziękujemy za zakupy. No, sprawdźmy, sprawdźmy. Jestem mega, mega podekscytowana. No, tak to zawsze wygląda, tak to się zaczyna. I zaraz Wam pokażę, troszeczkę inaczej będzie, bo nie mam statywu, więc będziemy wszystko oglądać w lustrze, które mam tutaj obok siebie. Będę się przebierać i sobie wspólnie wszystko ładnie przymierzymy. O, proszę bardzo. Otwieramy. Tak to wygląda. W środku pięknie zapakowane. Odklejam. I są, są ubrania. Ja, fu, ja zdecydowałam się na brązy, na kolory czekoladowe i już muszę Wam powiedzieć, że te kolorki wyglądają jeszcze ładniej na żywo niż na zdjęciach, więc spoko. I co wzięłam? Przede wszystkim wzięłam body, które teraz wydaje mi się bardzo malutkie. Jaki ja rozmiar tutaj? M-kę wzięłam. No dobra, no teoretycznie powinno być ok, bo wszystko mierzyłam. Ten materiał jest rozciągliwy, bardzo przyjemny w dotyku. Zobaczymy. Uwielbiam body swoją drogą. One zawsze ładnie wyglądają, ładnie się prezentują, więc będziemy przymierzać wszystko razem. W brązach nie ma większego dekoltu, dekoltu, ale jest na ramionczka, więc spoko, takich rzeczy szukam. I wzięłam również dresy. Zastanawiałam się nad bluzą, bluza nie była dostępna. Uuu, bardzo przyjemna. W dotyku mamy na dole ściągacze, ale te ściągacze też nie są takie oczywiste jak w innych dresach. Zobaczcie. Tak to wygląda. W środku nie mamy miśka, tylko mamy, proszę, ten splot pętelkowy, a same dresy prezentują się na razie tak. Ja wzięłam rozmiar M, również M-kę. W środku mamy um, te, jak to się nazywa, te sznurówki.
I mamy również ściągacz. One są dość szerokie, dość długie, dość duże. Outspire, pięknie ten napis jest tutaj wtłoczony. Też y, zgrywa się razem z tym kolorem, więc zobaczymy. No materiał bardzo, bardzo przyjemny. I tak, moi drodzy, zmierzymy, sprawdzimy. Ja jestem też dzisiaj jeszcze bez kawy, więc wybaczcie, muszę się troszeczkę rozbudzić. A jeśli chodzi o Gym Glamour, od razu otworzymy obie paczki i potem się będziemy przebierać. O Gym Glamour też nigdy nie miałam i również zastanawiałam się nad rozmiarem. Mam nadzieję, że dobrze wybrałam, bo nie chcę mi się odsyłać i czekać na kolejne rzeczy. Chociaż teraz mają tych rzeczy na stronie więcej i tak się zastanawiam, czy może nie powinnam. I tak, ja wzięłam dwie pary leginsów. Ja w ogóle sobie obie-, Uuu, fajnie to wygląda na żywo. Ja sobie obiecałam, że jeśli w czasie pandemii, jeśli będę ćwiczyć podczas pandemii non-stop i nie zrobię takiej dłuższej przerwy, to zamówię sobie jakieś fajne stroje sportowe i to było dwa lata temu. Ćwiczę cały czas, więc w końcu przyszedł ten moment, aby zamówić coś fajniejszego, coś lepszego, mam nadzieję. I ja wzięłam, tak jak mówię, dwie pary leginsów. Pierwsze to są takie klasyczne, czarne. Okej, dobra. Jeszcze staram się nie panikować. Dziewczyny mówią, że one są rozciągliwe i rzeczywiście są. A chciałabym Wam powiedzieć, co to za model, bo wiem, że jedne to są ombre, a te to są chyba, czy jest tutaj napisane, co ja takiego zamówiłam? Oczywiście, że nie. A na... A, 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 moment, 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 już to mam. Leginsy czarne bezszwowe, tak. To są leginsy czarne bezszwowe, rozmiar M. Hmm. No dobra. I wzięłam również leginsy ombre, M K, fioletowe, bo mam na oku fajne buty, tak w tym kolorze do biegania, więc pomyślałam, że dobrze by się to zgrywało, a poza tym jakiś kolor również by się u mnie przydał, jeśli chodzi o takie zestawy do aktywności fizycznej. I zobaczcie, one już wyglądają troszeczkę inaczej. Nie są tak krótkie jak te poprzednie. No przepiękny kolor, bardzo przyjemny materiał. Ja w ogóle nigdy w ręku nie miałam, nigdy nie widziałam na żywo. No zobaczcie w ogóle, jak to w aparacie pięknie wygląda. No cudownie, zaraz przymierzymy, sprawdzimy. I jeszcze dobrałam sobie do tego stanik sportowy i mam tutaj rozmiar S, biustonosz push-up Deep Black. I również go przymierzę. No, także tak wygląda nasze całe mierzymy. O, fajnie, fajnie, bo tutaj można sobie wyciągnąć um, te miseczki, spoko. Tak on wygląda. O, coś takiego klasycznego. E, najpierw rzuciłam się na czerń, a jeśli to się u mnie sprawdzi i będzie dobrze wyglądało, to może sięgnę po inne kolory. Więc tak, całe moje zamówienie, dwa zamówienia w sumie. Najpierw przejdziemy przez Outspire i przebieram się w Gym Glamour. Sprawdźmy to, przetestujmy.
Na mnie już Wam się pokazuje, przebierzmy się, chociaż jest tak ciepło, powiem Wam, że no do przebierania tak trochę średnio, no ale zaczynajmy, mierzymy. Wiecie co, moi drodzy, chyba się troszeczkę obudziłam, bo jest szał, naprawdę jest pięknie. Nie sądziłam, że z rozmiarami trafię, ale jeśli się zmierzycie, to rzeczywiście można dobrać rozmiar idealnie pod siebie. Ja jestem zachwycona. To body wygląda przepięknie. Nie sądziłam, że będzie pasowało, proszę bardzo. Tutaj jest dość mocno wycięte, ale mi to nie przeszkadza. Pięknie się prezentuje. Mamy w składzie bawełnę i elastan, o ile się nie mylę, chyba dziewięćdziesiąt dwa procent bawełny i osiem procent elastanu i jest cudownie, bardzo ładnie wygląda, przepiękny kolor, jest mega wygodne i do, do tego jest prążkowane, no aż się zacinam. Naprawdę, naprawdę ładnie się prezentuje, ładnie układa się na sylwetce i jest oczywiście rozpinane na dole, za co też ogromny, ogromny plus. Jestem zachwycona, a jeśli chodzi o dresy, to <laughs> zapomniałam Wam wspomnieć, że... A, jakaś niteczka. Zapomniałam Wam wspomnieć, że dresy mają dwie długości, long i regular, i ja mam oczywiście long, bo ja mam metr siedemdziesiąt sześć, więc wzięłam takie dłuższe. Zawsze miałam problem, aby dobrać dłuższe dresy, aby mi, wiecie, no, żeby nie wyglądały w ten sposób. I te w ten sposób nie wyglądają, no są super, słyszycie to podekscytowanie. Przepięknie się układają, mimo że są takie szerokie, to naprawdę rewelacja, rewelacja. Kosztują troszeczkę, ale no nie wiem, no zobaczymy, jak będzie po praniu, czy nie będą się kulkować, czy nic z tym materiałem nie będzie się dziać, ale naprawdę gratulacje dla Marty i Alana, bo stworzyli fajne produkty. Ciekawe, ładne kolory, wygodne na ten moment. No, pięknie, pięknie. Tutaj mamy na zameczek kieszonki, więc też spoko, podoba mi się ten pomysł, bo nic Wam nie wypadnie. Z tyłu przepięknie się prezentują. No, stworzyć ładne dresy to jest chyba jednak sztuka. Ciężko znaleźć coś takiego na rynku, a proszę bardzo, mamy, mamy polską markę, polskie dresy, bardzo wygodne, bardzo fajne. Ten materiał jest taki milutki, mięciutki, no mega. I dodatkowo fajnie, że tutaj te sznureczki nam nie wiszą, tylko są z drugiej strony. Można delikatnie ewentualnie sobie to mm, podciągnąć, jeśli jest taka potrzeba, ale u mnie no nie. No zobaczcie, no rewelacja, no ładnie się to układa. Jeszcze na tle tej kanapy. Pięknie, pięknie. Pierwsze rzeczy. No zostawiam, zostawiam, wiecie. I to są rozmiary M-ki, tak jak Wam mówiłam, przepięknie wyglądają. No sorry za tę rękę w kieszeni, w kieszeni, ale jestem po prostu zachwycona. No, <laughs> powiem Wam, że y, Miałam spore nadzieje, spore oczekiwania i zostały one na ten moment spełnione, więc jest rewelacja, jest szał. Dajcie znać, czy macie coś z tej marki, czy Wam się podoba. Wiem, że kilka osób czekało na moją opinię i muszę Wam powiedzieć, że jest dobrze, jest dobrze. Zobaczymy, jak to będzie się prało, jak to będzie wyglądało po kilku, kilkunastu noszeniach. Ja Wam na pewno dam znać, bo podobno te zestawy, ten kolor ma zostać, te dresy również, więc wydaje mi się, że taka opinia po kilku tygodniach, kilku miesiącach również byłaby potrzebna. No ale jeszcze raz wielkie, wielkie gratulacje. Zestaw wygląda przepięknie, fajnie, że zdecydowałam się właśnie na ten kolor, coś innego, nie czarny taki standardowy, a właśnie czekolada. I dodatkowo wiecie, że ja ostatnio mam szał na takie koszulki w prążki. Mam jedną z H M u, która tutaj nieładnie się układa. Ją pewnie widzieliście już nieraz na moich vlogach, a tutaj zobaczcie, no nic nie odstaje, no jest, jest cudownie. Naprawdę, naprawdę jestem zachwycona. Super. I dresy, długość, no idealne są. Przepiękne. <laughs> Przepiękne. Jeśli dresy mogą być ładne, to te właśnie takie są. Więc e, zaczęliśmy bardzo dobrze, przechodzimy do Gym Glamour, ale no nie mam słów, wiecie? Aż bym chętnie została w tym zestawie dzisiaj i w sumie <laughs> kto mi zabroni? Nie no, cudownie. Jeszcze mam teraz ochotę zamówić bluzę. Tylko nie wiem, czy też w tym <laughs> kolorze i zrobić total brown look. Pięknie, no zobaczcie, w ogóle jak sylwetkę ładnie te dresy podkreślają, bo tutaj idealnie one, zobaczcie, są pociągnięte, no troszkę przed, yy, przed pępek, tak? Hmm? Co myślimy? Pięknie. Dajcie znać, czy coś macie z tej marki, co polecacie. Ale na te dwie rzeczy ja od razu się <laughs> rzuciłam, bo wiedziałam, że dresy long to ciężko coś takiego dobrego zrobić. No i body, body bardzo, bardzo lubię. Mam swoje zielone chyba z Mohito bodajże i noszę je non-stop, więc teraz mam brązowe, które będzie pasowało do wszystkiego, czy do białej koszuli, czy nawet na bardziej eleganckie wyjścia, czy takie na sportowe, no super. Jestem zachwycona. Przechodzimy do Gym Glamour, bo się rozgaduję. O kurczę, spójrzcie na to. Pierwszy Gym Glamour u mnie <laughs> i jest sztosik. Naprawdę zamówienia bardzo y, trafione. Zobaczymy jeszcze, jak te czarne będą wyglądały, ale te ombre to jest istna rewelacja. Jeszcze do tego stanik sportowy, tak jak mówiłam, to jest rozmiar S, to jest rozmiar M. Ja wszystko sobie tak naprawdę mierzyłam. <laughs> No, z miarką, z centymetrem krawieckim chodziłam i dokładnie się pomierzyłam przed tym, jak zrobiłam to zamówienie, bo nie chciałam mieć jakiejś wtopy. I spójrzcie, no jest ideolo. W ogóle te leginsy, one są bardzo wysoko podciągane, więc wszystko Wam pięknie tutaj zbiera i kończy się w talii, w takim <laughs> najfajniejszym miejscu, dlatego to dość ładnie wygląda. Stanik sportowy też jest mega wygodny.
Bardzo ładny, nic mnie nie uwiera, nic mnie nie ciągnie. Leginsy są mega wygodne, bardzo elastyczne, no jest sztosik i nagle też tyłek mi się zrobił, <laughs> więc ja nie dziwię się, że dziewczyny tak często wrzucają zdjęcia w tych leginsach, bo one naprawdę pokazują, tak uwydatniają w sylwetce to, co jest ładne, a ukrywają wszelkie mankamenty. Jestem zachwycona. Ja w ogóle nie sądziłam, że Wam się pokażę w takim stroju, ale w sumie nosi się crop topy, to jest prawie to samo. No pięknie, pięknie to wygląda. Jestem oczarowana. Będzie ćwiczone, będzie ćwiczone, wracamy do Anglii i bierzemy się za siebie, bo będzie jeszcze większa motywacja. Wiecie, jak to jest, nowy strój sportowy, nowa mata, nowe buty, aż chce się coś robić, do tego jeszcze zegarek, którego teraz w tym momencie nie mam. Jest pięknie, jest pięknie. Mówię, zdecydowałam się na ombre, bo bardzo mi się ten kolor podobał i ślicznie to wszystko razem wygląda. No, nic dodać, nic ująć, same widzicie, no chyba nie jest najgorzej, co nie jest najgorzej, jestem dość szeroka w biodrach, co widać zresztą, ale pięknie, jest, jest pięknie, no kurczę, bardzo trafione zamówienia, cieszę się, bo te paczki jednak leżały kilka dni, bałam się je otwierać, kilka dni, dwa dni w sumie, bo dopiero jesteśmy tutaj w Polsce, to jest nasz drugi cały dzień? Co mamy dzisiaj za dzień? Dzisiaj jest w ogóle piątek trzynastego, pozdrawiam serdecznie, zaraz lecę do dentysty. E, tak, wcześniej we wtorek, środa, czwartek, no to piątek, trzeci, trzeci pełen dzień i dopiero teraz zabieram się za paczki, no wcześniej nie było czasu, ale wiecie co, no jest sztosik. Same powiedzcie, dajcie znać, co myślicie, czy macie to coś z Gym Glamour? Widzicie, ja zaczynam się rozgadywać, no teraz już mi nie brakuje kawy. Ja jestem oczarowana, jeszcze zmierzymy sobie te czarne, ale te są naprawdę, naprawdę przepiękne. Chętnie bym zamówiła kolejną parę, bo widziałam jeszcze, marzą mi się szare ombre czy coś takiego, też bardzo fajnie wyglądały, ale na razie stwierdziłam, że w sumie tamte były niedostępne, więc wezmę sobie te fioletowe i chyba trafiłam, trafiłam, trafiony, zatopiony, dziękuję, pozdrawiam. <laughs> Dobra, jeszcze przymierzam te czarne, zobaczmy, jak one będą wyglądały, bo to są inne modele. Te są ombre, a tamte są bezszwowe. Wbiłam się, moi drodzy, wbiłam się i teraz mamy klasykę gatunku, czarne leginsy i czarny stanik. To są leginsy bezszwowe i już czuję, że one są grubsze. One mają inną strukturę, troszeczkę inaczej wyglądają, ale niemniej jednak są... Tamte chyba są delikatnie ciut, ciut wygodniejsze. Te może muszę w nich pochodzić, może, może muszę się do nich przyzwyczaić, ale również je zostawiam. Wiecie co? To też jest rozmiar M, bezszwowe, bardzo ładnie wyglądają, podobają mi się. One są czarne, ale takie niestandardowe. Widać, że tutaj ktoś pomyślał, aby prezentowały się bardziej cool. Mamy tutaj takie kropeczki. No fajne, fajny, przyjemny materiał, elastyczne.
Dobrze podkreślają sylwetkę, więc spoko. I mamy taki ładny czarny zestawik. Mówię, klasyka gatunku, coś takiego warto u siebie, myślę, w szafie mieć. I oczywiście moje białe skarpetki, no bo jakby mogło być inaczej. One też tak, nie, że nie jestem do końca do nich nie przekonana, bo zostawię je, podobają mi się, ale tak czuję, jakby delikatnie mi tak zjeżdżały, wiecie? Ale może to tylko dlatego, że muszę w nich troszeczkę pochodzić, troszeczkę je ogarnąć. Nie są, widzieliście na początku, one były takie króciutkie, nie tak jak te ombre, które od razu były troszeczkę dłuższe, ale niemniej jednak też mi się mega podobają. No nie, no zostawiam wszystko, fajnie to się prezentuje, jest dobrze rozmiarowo, też jest ok, trafiłam ze wszystkim, jestem z tego bardzo, bardzo zadowolona, więc czekajcie, będziemy teraz ćwiczyć. Będą treningi z Madzią, no. Wiecie, teraz się śmieję, żeby nikt nie wziął tego na poważnie. Ale no myślę, że to jest bardzo dobra motywacja. Fajne, fajne te rzeczy, wiecie? Ten Gym Glamour, powiem Wam, naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyło. Nie sądziłam, że będą mi się aż tak bardzo podobać. Ja już się zastanawiałam kilka miesięcy nad tymi ubraniami, jak nie kilka lat. Tak naprawdę chciałam już je kupić kiedyś, ale powiem Wam, że zawsze schodziło to na dalszy plan, ale teraz już sobie obiecałam, że jak będę regularnie ćwiczyć, to coś kupię. I udało się. No, ja jestem zadowolona, dziękuję bardzo. Mam nowe stroje do ćwiczeń i teraz będę je używać, trenować, testować i na pewno dam Wam znać po kilkukrotnym użyciu, jak się u mnie sprawdzają, ale wiecie co? No fajna marka w ogóle. Cieszę się, że w Polsce coś takiego jest produkowane, tak samo Outspire. Jestem zachwycona tym moim zamówieniem, tymi dwoma zamówieniami. Jest idealnie, jakby Marta powiedziała, jak ona zawsze mówiła? O kurczę, <laughs> no jest, jest dobrze, o kurczę, naprawdę, naprawdę jest dobrze. Gym Glamour, fajnie. Zobaczymy jeszcze, jak będzie się w tych rzeczach ćwiczyć, ale myślę, że to jest właśnie to, czego szukałam i cieszę się, że po te rzeczy sięgnęłam. W ogóle zapytałam Was jakiś czas temu już na Instagramie, jakie ubrania sportowe polecacie, co tam ciekawego u siebie macie i kilka osób właśnie napisało, że Gym Glamour też na YouTubie się mnóstwo filmików przewija i nawet nie są to osoby, które jakoś współpracują z tą marką, również z niej korzystają i w ogóle się nie dziwię, bo rzeczywiście tutaj Wam nic nie odstaje. No zobaczcie z tyłu, ładnie to się prezentuje, te leginsy pięknie wyglądają. No, jest, jest naprawdę sztos. No, te dwa zamówienia są super. Jestem zachwycona, daję sobie okejkę, a Wy też możecie dać, może, może, może ta, może ta. Możecie dać mi e, kciuczka w górę, jeśli Wam się takie mierzymy podobało. Troszeczkę inne, e, jeszcze z takim ładnym backgroundem mojej mamy. Bardzo dziękujemy za udostępnienie tego pokoju. Pięknie tutaj wygląda, wiecie? Ta kanapa mega mi się podoba, jest ruda, jest cudowna, jest inna i to jest taki fajny kolor, taki akcent kolorystyczny w tym pomieszczeniu. No.
To by było na tyle, moi drodzy. Ja się przebieram, lecę, muszę się ogarnąć. Tak jak mówiłam, idę dzisiaj do dentysty. Trzeba zrobić przegląd, trzeba sprawdzić, czy tam wszystko jest ok. I włosy, zobaczcie, no teraz podprostowałam tę grzywkę i jest super. No, wystarczyło je tylko, sorry, <laughs> wystarczyło je tylko wysuszyć i od razu prezentują się o wiele lepiej. Ja Wam jeszcze nie mówiłam, ale ta nanoplastia, może wa-, Was tak odwrócę to i do Was chwilę jeszcze pogadam. Ta nanoplastia sprawiła, że one delikatnie, nie wiem, czy to będzie widać w aparacie, ale one delikatnie um, tak jakby były jaśniejsze, może tak przy oknie stanę i będziecie to lepiej widzieć. No one troszeczkę rozjaśniały, ale, o moje ostrojące uszy oczywiście, ale y, mi to nie przeszkadza, bo tak na, na lato w ogóle fajnie, kiedy te włosy są delikatnie jaśniejsze na przykład od słońca, w moim przypadku od tego zabiegu. Gdyby tak zostało, gdyby one były takie proste, to rzeczywiście byłoby dobrze. One są w ogóle dziwne w dotyku, wiecie, ja cały czas je dotykam, bo nie mogę się do tego przyzwyczaić. No, dobrze, moi kochani, ja uciekam, lecę, przebieram się. Powiem Wam, że naprawdę jest mi mega wygodnie w tym stroju. No, cieszę się niesamowicie i jeszcze chciałam Wam coś pokazać. Już Wam pokazuję, momencik. Uuu, fajnie to z tyłu wygląda. No, ekstra. <laughs> Dobra, przestaję się zachwycać, co? Ale chciałam Wam pokazać, że widać, że Marta i Alan zadbali o każdy szczegół, że te kroje, te ubrania są dopracowane i mamy ulepszenia. W takich zwykłych, standardowych dresach są ulepszenia. Przede wszystkim, zobaczcie, kieszonki, tak jak mówiłam, one są na zamek, a zazwyczaj albo nie ma kieszeni, albo te kieszenie w dresach są powypychane. Zobaczymy za jakiś czas, jak to będzie wyglądało. Kolor jest przepiękny, nietuzinkowy. Mi się podobał również zielony, podobał mi się czerwony, ale stwierdziłam, że na pierwszy raz wezmę sobie ten czekoladowy i w ogóle nie żałuję i nie żałuję, że nie wzięłam zwykłego czarnego. Czarny byłby spoko, ale wydaje mi się, że ten brązowy no robi robotę. Outspire, sam znaczek jest minimalistyczny, taki schowany i też dopasowany kolorystycznie, co mi się mega podoba, że nie rzuca się to od razu w oczy. Sam em, ten ściągacz też jest troszeczkę inny, on jest grubszy niż w innych dresach. Ja tak porównuję do innych dresów, które tam u siebie mam, bo mam kilka par, ale nie z jakichś wysokopółkowych marek. Zazwyczaj był to Primark, H M, wiecie, te joggersy ostatnio kupiłam, o, chociaż powiem wam szczerze, że żałuję teraz, kiedy dotykam tych dresów, dlatego że chętnie bym sobie dołożyła troszeczkę pieniążków i kupiła jeszcze jedne dresy z tej marki. No ale co się odwlecze, to nie uciecze. Tak jak mówiłam, ja mam tutaj um, tę, tę wersję long i to jest super, że są dwie wersje długości um, dresów i zobaczcie, na dole również ten ściągacz wygląda w ten sposób, przez co te dresy ładnie się układają. On nie jest za, za cieniutki, on też nie jest za wielki, no fajnie. I a, i w środku podoba mi się, że nie ma tutaj misia.
I nie będę się nawet w wakacje w tych dresach grzać, a w zimę również będzie spoczko, tylko o, dokładnie tak to wygląda i sznureczki również są w środku, więc rzeczywiście modele bardzo fajnie dopracowane, dobrze wyglądają, materiał jest mięsisty, bardzo przyjemny, no i mówię, będę mówię, będę mówię, no i mówię, że będę, będę Wam dawać znać, jak one będą się prezentować już po kilku praniach i jak to będzie wyglądać po noszeniu. A jeśli chodzi o body, pozwólcie, że to sobie przełożę, ono wygląda dokładnie w ten sposób. Jak pokazałam mojej mamie, to myślała, że kupiłam e, to body dla chrześnia-, chrześniaczki, no ale niekoniecznie to jest dla mnie i zobaczcie, rozmiar M bardzo dobrze pasuje. Tutaj jest zapinane, jest bardzo mocno wycięte na dole, mi to nie przeszkadza, e, fajnie wygląda i też kończy się w dobrym miejscu, e, przez co nie będzie Wam wychodzić ze spodni na przykład, a czasami niestety body mają to do siebie, że są wycięte za wysoko. I tutaj, tak jak mówiłam, one, ono jest w tym miejscu też dość mocno wycięte, ale mi to nie przeszkadza, fajnie się tutaj układa, ta lamówka jest grubsza, no piękna, piękna rzecz. I no, zobaczcie, mamy mm, ten, ten prążkowany wzór. A, i wiecie co? Nawet zwróciłam uwagę na to, że metka, o zobaczcie, metka wygląda w ten sposób, ona Was jakoś tutaj nie uwiera, nie gryzie, też jest um, ładna, po prostu ładna, wiecie co? Po prostu e, ładna, przyjemna i taka malutka, więc tutaj nic nam nie przeszkadza. Możecie sobie zobaczyć w tym momencie skład. A, skład, tak? A jeśli chodzi o dresy, to o, proszę bardzo, bo sama nie sprawdzałam, już nie pamiętam w sumie, sprawdzałam, jak kupowałam te rzeczy. I mamy tak, dziewięćdziesiąt procent bawełny i dziesięć procent poliestru i można je sobie na spokojnie prać w pralce w temperaturze trzydziestu stopni max, temperatura prania trzydzieści stopni. I, i spoko, i spoko, i jest dobrze, i ja jestem zadowolona. I z tego również, oj, sorka, <laughs> z tych leginsów również, no fantastycznie. Cieszę się z tego zamówienia. Tutaj również mamy Gym Glamour, bardzo ładnie wyglądają. No jest, jest petarda, jest petarda, moi drodzy, zamówienia jak najbardziej trafione. W sumie tak sobie teraz myślę, że może zakończymy tego vloga w tym momencie i to będzie taki vlog przedpołudniowy połączony z mierzymy, bo rzeczywiście troszeczkę tutaj nagrałam, chciałam Wam opowiedzieć o tych rzeczach, pokazać Wam dokładnie, jak one się na mnie prezentują. Zrobiliśmy sobie open box, więc myślę, że podzielimy sobie ten film. A dlaczego nie? Dlaczego nie? Także jeśli mieliście cokolwiek z tych ubrań, to dajcie mi znać, co myślicie. Możecie mi napisać również, jak Wam się podobają te modele, które ja kupiłam, na które ja się zdecydowałam.
i <laughs> jak Wam się podobają one na mnie, ale mówię, to jest coś innego u mnie w szafie, coś, czego jeszcze nie miałam i naprawdę jestem mega podekscytowana, że będę mogła je sobie tak konkretnie przetestować. Dlatego kończymy tego vloga. Ja zapraszam Was na kolejny, bo w sumie w czerwcu te vlogi będą pojawiać się o wiele częściej. Planuję, aby były od poniedziałku do piątku przez te cztery, pewnie ponad tygodnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie kciuki, jeśli Wam się podobało, to mierzymy troszeczkę inne, polskich marek, z czego ja niesamowicie się cieszę. To dajcie mi kciuka w górę, będzie mi mega, mega miło. I już teraz zapraszam Was na kolejny film. No niedługo. Jeśli ten film wychodzi w tygodniu, no to jutro, a jeśli ten film wychodzi w piątek, no to w poniedziałek widzimy się ponownie, mam nadzieję, u mnie na kanale. Uważajcie na siebie, moi drodzy, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Na razie. Pa!